Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Jak najlepszą wersją siebie. E, oczywiście to też znowu kolejna dygresja, no jakby nie za cenę jakiegoś wyścigu szczurów, ale ogólnie starać się e, ulepszać e, jakby swoje życie, mm, e, rozwijać się cały czas i, i pracować nad sobą, absolutnie. Natomiast e, całkowicie równolegle musimy zrozumieć, że to, co przede wszystkim determinuje o tym, czy będziemy mieli jakiś taki dobrostan finansowy, czy go nie będziemy mieli, na pierwszym miejscu to będzie to, co my myślimy, że jest prawdą na temat pieniędzy. To jest absolutnie numer jeden na, na liście tych rzeczy, które nas doprowadzą do, do dobrej sytuacji finansowej.
To może brzmieć dla wielu osób mocno enigmatycznie, więc powiedz mi, co my możemy myśleć o pieniądzach i może zacznijmy od tych rzeczy, które są pewnie najbardziej powszechne, czyli jakie są te, te niekorzystne dla nas myśli o pieniądzach, które mogą w konsekwencji te pieniądze po prostu w naszym życiu blokować.
Mhm. Wiesz co, ja sobie zdaję sprawę z tego, że to jest y, dla wielu osób może być nawet irytujące, dlatego że ja zresztą sama, y, powiedzmy, wywodzę się z, z rodziny, która jakby mieliśmy zapewnione takie, wiesz, standardowe potrzeby po prostu, natomiast to nie jest tak, że myśmy mieli miliony.
Mhm.
Było wszystko w porządku, wiesz, były rachunki zapłacone, było na wakacje, ale później jak się stałam młodą, dorosłą osobą, to odkryłam, że ja kompletnie nie potrafię zarabiać pieniędzy.
Mhm.
Miałam przekonanie, że jestem totalnym beztalenciem w tym obszarze i rzeczywiście doświadczyłam trudnych sytuacji finansowych, pomimo tego, że tak jak mówię, ja jakby nie doświadczyłam, powiedzmy, biedy jako, jako dziecko, prawda?
Mhm.
I jak się pierwszy raz zetknęłam z tą koncepcją, że to moje myśli, moje przekonania i moje oczekiwania na temat pieniędzy twoją, tworzą moją rzeczywistość, absolutnie uruchomiło to we mnie wewnętrzny protest. Po prostu jasne. I co jeszcze? Wiesz, łatwo się mówi, jak się ma miliony na koncie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak, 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 tak.
Ale, ale dzisiaj wiem, że to jest absolutna prawda. I im szybciej my sobie uświadomimy i jakby pozwolimy sobie uwierzyć w to, że to jest prawda, i jakby, wiesz, to nas nic nie kosztuje spróbować zmienić nasz sposób myślenia, tym szybciej rzeczywiście jesteśmy w stanie wyjść z ciężkiej sytuacji finansowej, ty, czy, czy tym szybciej jesteśmy w stanie polepszyć po prostu naszą sytuację finansową. I